Tym razem nie malarstwo czy grafika, a fotografia była głównym bohaterem wydarzenia w Galerii Sztuki Współczesnej MS 44. Na sobotni wieczór 8 listopada Andrzej Pawełczyk zaprosił mieszkańców na wernisaż prac fotografa Jacentego Dędka, który po 5 latach znów wrócił do galerii.
Jacenty Dędek jest fotografem, który przywraca bohaterom codzienności godność. Bo ci wszyscy ludzie, którzy tutaj są zgromadzeni na fotografiach, to są bohaterowie codzienności, tacy, którzy poruszają się w przestrzeni takiej samej, jak my się poruszamy. Na ogół są niezauważalni, na ogół są szarzy, pozornie szarzy, drodzy Państwo, albo nieuważni. Bardzo często są lekceważeni przez wymogi społeczne, przez klasę społeczną. Bardzo często traktowani są paternalistycznie lub patriarchalnie. Ale tak nie jest. I ten zbiór portretów, fotografii Jacentego Dędka właśnie mówi nam o czymś, co powinno być oczywiste. Każdy z tych osób, każdy z nas, drodzy Państwo, ma swoją własną, wrodzoną godność i nie powinniśmy pozwalać na pozbawianie nas tej godności. W tym momencie Jacenty Dędek jako fotograf, jako analityk, powiedziałbym, społeczny, on przywraca tym ludziom właśnie tą godność społeczną.
Wystawa pod nazwą Nie napiszą o nas książek to fotografie osób, które mieszkają w sąsiedztwie autora prac.
Przyjechałem do Państwa z Częstochowy, z południa Polski i to, co Państwo widzicie na fotografiach, to jest mój świat najbliższy. To jest to, co mnie otacza, to, z czego się wywodzę, to, co jest mi bliskie, to jest coś, co można nazwać moim domem. To są ludzie, których znałem, znam albo poznałem przy okazji robienia tego, pracy nad tym przedsięwzięciem. Ja wiem, że to jest temat, można na niego spojrzeć lokalnie, ale ja staram się w tej lokalności spoglądać, no nie wiem, czy uważniej. Staram się w lokalności dostrzegać jakieś pierwiastki uniwersalne i taki przyszedł mi do głowy takie zdanie, które Kazimierz Karabasz, taki znany polski dokumentalista, filmowiec nieżyjący już, wspaniały filmowiec, cytował Lwa Tołstoja, który takie zdanie, które mówi: jeśli z uwagą i cierpliwością opiszesz życie swojej wioski, jakbyś opisał świat cały. I to zdanie jest mi bliskie, ponieważ trochę na to patrzę, bo to są nasze światy, to bliskie, co mamy obok siebie, to są nasze światy. I być może dla niektórych takie patrzenie na ten świat jest, wydaje się, że to jest pospolite, że to jest zwykłe, pospolite, nieznaczące, ale wydaje mi się, że jak się przyjrzy Jakby, jeśli przyjrzeć się bliżej, z bliska, to widzimy, że te światy, że on nie jest taki pospolity, że on jest bardzo wyrazisty, że on jest... Wszyscy ci bohaterowie, jeżeli oni będą przechodzili tak przez przejście, jak tam na tej pierwszej fotografii, oni nam się zleją być może w całość, ale my się wszyscy zlewamy, to niezależnie od tego, czy jesteśmy znani, bogaci, czy jesteśmy w jakimś większym gronie, jesteśmy jakąś zbiorowością. I to jest też istotne dla mnie, że pokazuję pojedynczego człowieka, ale cały czas pamiętam, że tworzymy organizm większy, że jesteśmy społecznością.
Fotografie autorstwa Jacentego Dędka można oglądać w galerii Miejsce Sztuki 44 do 29 listopada.